No co, dawno mi nie było, więc pewnie macie masę fantastycznych historii do opowiedzenia. Mogę tutaj usiąść, Krzysiu?
Skoro musisz.
A to tak nic nie mówicie, chyba nie zepsułam wam lunczyku.
No jeszcze nie.
A ty co, wstałeś lewą nogą? A mogłabym sobie nalać trochę kawy?
Jasne, że możesz.
A, do którego kubka? Bo wiecie, nie chciałabym nikomu nic podbierać.
Kądziu.
Doris, no do tego.
Dzięki, kotku.
Co?
A mogę sobie posłodzić?
Tak!
A ile łyżeczek, żeby potem nie było afery?
Dorota! Ty to robisz specjalnie, prawda?
Co? Przepraszam. Przecież no, grzecznie się o wszystko pytam dokładnie tak, jak chcieliście. To co? A, skończyła się. Zagotuję nową. Jeżeli oczywiście mogę zużyć trochę wody.
Nie.
Tak, Doris, gotuj.
Konrad, możesz pomóc mi i Kacprowi z tym projektem, co robimy?
Tak, dokładnie, bo mamy taki mały problem.
Z projektem? Pewnie, że mogę, no. No. Co?
Kurde, Konrad, co ty wyprawiasz? Porąbało cię do reszty.
Co, chodzi wam o Doris, tak?
Nie, o kolor twojej bluzy.
Oj, panowie, ja wiem, że wy jej tu nie chcecie, no ale...
No, wiesz co, myśleliśmy, że ty też jej tutaj nie chcesz, ale widzę, że nie. <laughs> Micha się śmieje.
To muszę przyznać, że no, laska potrafi mi poprawić humor.
No, seks z rana jak śmietana, nie? Tylko dlaczego akurat z nią? Ja tego nie pojmuję!
No, a chociażby dlatego, że przed chwilą powiedziała mi, że miała ze mną najlepszy seks w swoim życiu.
Konrad, stary, ona powie ci wszystko, co chcesz usłyszeć.
No, dzięki, wiesz? Fajnie to usłyszeć w twoich ustach po akcji Konrad 5 minut po prostu.
Zaraz, zaraz.
Nie no, serio.
A co tamta akcja ma wspólnego z tą?
No jak to co? No, wszyscy cisnęliście ze mnie bekę, o, jaki to ja nie jestem idealny kandydat dla jakiejś laski. Wiecie, jak ja się czułem? No, a z nią? Ona przynajmniej mnie docenia i czuję się z tym dobrze.
Ale wiesz co? Nie zapominaj, że to jest stalkerka. Jest zasadnicza różnica pomiędzy docenianiem a obsesją.
Właśnie. Jednego dnia jest miła, następnego jej odwali szajba. Zamknie cię w lochu i będzie wykorzystywała seksualnie.
Raz na jakiś czas dostaniesz wodę i suchy chleb.
Panowie, spokojnie, no. Ona też nie chce żadnego związku. Z tego, co mi mówiła, to też chce się tylko bawić.